Siemanko, dzisiaj w odcinku zobaczycie, jak przekazujemy te wszystkie rzeczy, które pozbieraliśmy razem z Pizza Boys, razem z kanałem Normalnie i z GameNest Team i Czerwonym Smokiem z Poznania. Zrobiliśmy zbiórkę rzeczy dla schroniska w, w Kobylim Polu. Zebraliśmy cztery tysiące czterysta trzydzieści dziewięć złotych. Bardzo Wam dziękuję za okazane wsparcie. No i resztę zobaczycie e, za chwilę.
Domofon.
Dobrze, Natka za załatwiła się.
Wjeżdżam na pełnej. Dzień dobry, tu K C Ink. My przywieźliśmy dary ze zbiórki. Chciałam to powiedzieć, przygotowałam sobie, a nie dała mi możliwości.
Dary.
Dary.
Dary, kurwa.
Dary.
Dary losu.
Włączymy sobie to w drodze powrotnej?
Nie.
Gdzie, kochani, jedziemy?
Nie wiem, kurwa, tu stanie.
Tu stanę. Ale pokażę wam coś, dobra?
Siedź.
Patrzcie, co zrobię. Tyłem sobie jadę. Żebyśmy mieli lepiej do noszenia.
Wjechać na środek miejsca, kurwa.
No, ale Krzyniu, mamy dużo do wypakowania.
Słuchajcie, sprawa jest generalnie prosta. Generalnie jak dam sygnał, to każdy bierze po jednym psie i spierdalamy.
Dobra.
Ej, ale mają zajebistą miejscówę w ogóle.
No.
Mega ładnie, no.
Fajny mural.
Adopcje.
Adopcję dziwnym trafem tu podeszliśmy, wiesz? Słuchaj, ja zawsze mówiłem, że koka musi mieć towarzystwo.
Pieska. Z dwoma psami bym kota drugiej w nocy nie szukała, nie?
A Sareka chciała kotka, nie?
No właśnie.
To co, tylko odkamy pieska i...
My was będziemy nagrywać. Z daleka.
A gdzie my? Gdzie oni?
Nie wiem.
Gdzie to? Dawaj, chodź szybko, bo tu brama jest otwarta. Zobacz, byłaś tu kiedyś?
Nie. Żeby mnie tu nie zamknęli.
Dzika sarna na wolności.
Tu mamy jeszcze te drobne.
Tak, tu mamy drobne. Ile łącznie zebraliśmy?
cztery tysiące czterysta trzydzieści dziewięć złotych.
Tak jest, tak się udało.
Nie wiem, takie mniejsze pliki robić.
Czarna nie dość, że...
Czarne, no nie.
Skąd w ogóle jesteście? Organizacji, firmy?
Nie, studio tatuażu K C Ink na dwudziestego siódmego grudnia dziewięć w Poznaniu przy Placu Wolności.
Poznania.
Jeszcze raz nazwa.
K C Ink. K C Ink. Ale coś jej cały czas nie, tak do ręki się przyklei ta stuwa, nie chce wejść, zawinie się.
Właśnie. Zawinęła mi się. Szybko, ale szybko poszło.
No to dawaj, Bilon.
Już się biorę. Same piątki, słuchajcie.
Tak, same piątki. Pyk i pyk. Mamy to.
Mamy.
Nie chcemy jej zobaczyć tych piesków i kotków, bo się boimy.
Dzięki bardzo.
Że zabierzemy.
Zabiorę jakiegoś.
Będziemy jeszcze za chwileczkę wam podziękowania wydrukujemy. Bardzo wam dziękujemy.
Ale więc ten.
My.
My dziękujemy wam.
Bardzo, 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 bardzo.
Dziękujemy.
Naprawdę.
Dziękujemy.
Fajnie, cieszymy się, że mogliśmy pomóc.
Jeszcze dyplom będzie. <laughs> My jako schronisko możemy dyplom wydrukować.
Koniecznie.
No i super.
Bardzo ładnie.
O, on jest w razie czego do adopcji.
Naprawdę?
Jest do adopcji.
Boże.
O Boże!
Tak proszę nie mówić.
<laughs> No.
Więc w razie czego jak będzie gdzieś, to możecie, że po prostu...
No.
Jak Kajtek czeka na adopcję w razie czego.
Koniecznie. Kajtek czeka. Kajtek czeka na domek, kochani.
Tak.
No nie.
Będziemy szukać domu dla Kajtka.
Bardzo Państwu dziękujemy.
Wszystkiego dobrego, kochani.
Dziękujemy, dziękujemy. Wszystkiego dobrego,
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
dzięki.
Do widzenia.
Do widzenia, wszystkiego dobrego, dziękujemy.
Szkoda auta.
Ja z Kajtkiem.
Kajtek potrzebuje domku
Domu. Znajdźmy ten Kajtek.
bez rybu. To jest prosty rap, liczy się przekaz.
To niby taka radość, nie, że fajnie, że pomożesz i tak dalej, ale potem jak jesteś w tym miejscu i myślisz, że, że one tam siedzą, a ty jedziesz do domku, to już tak się przestaje robić śmiesznie.
No. Nie.
Kurwa, jak mi tak strasznie przykro, że są ludzie, kurwa, co oddają te zwierzęta, nie?
Ja wiem, ale z drugiej strony pomyśl sobie, że są tutaj te zwierzęta i są naprawdę w dobrych rękach, bo widać, widzieliście, że pani weterynarz przez to wchodziła i tak dalej.
Kurwa, no.
Widać, że naprawdę mają tutaj no na bogato, bym powiedziała. Aczkolwiek i tak jest to f*** przykre, że w takim miejscu muszą być, nie? Siema, to jest tam pierwszy uchodźca, nie? Na wildzie.
No. Teraz się śmiejemy i mówimy do niej uchodźca, kurwa.
No ale straszne to było doświadczenie. A ty słyszałeś, Wojtek, o, tym, o tej przygodzie?
Kurwa.
Że co?
Że Dżema nam uciekła?
Nie.
O stary.
No to...
Byliśmy na imprezie, no i generalnie wszystko fajnie, pięknie, wróciliśmy sobie do domku i tak dalej.
No.
I wracamy, mm, pierwsze co mi się rzuciło w oczy to stary otwarte drzwi balkonowe, nie?
No.
No i mówię, kurde, coś jest nie tak. I zaraz Staszek, czyli yy, ten większy, zaczął latać po całej chacie i wiesz, nawoływać Dżemorka i tak dalej. No i Koka też w tym wszystkim taka zdezorientowana, no masakra ogólnie rzecz biorąc.
Wiedzieliśmy, że coś się stało ogólnie, nie?
No i zacząłem wołać tam Dżemę, szukać jej i tak dalej i w ogóle, no oczywiście jej nie było, stary, nie?
No. No.
Więc od razu najczarniejszy scenariusz, że wybiegła na Hetmańską, na Wildę i mamy jeszcze trzecie piętro, nie? Więc tak też, kurde, kwestia skoczenia, wiesz, na dół też jest ciężka, nie?
O kur... No.
No i oczywiście ja na hulajnogę, Natala e, pieszo, zaczęliśmy jej szukać i tak dalej.
Ja wymyśliłam, słuchaj, że byliśmy w ten dzień, ten sam dzień, w sobotę rano.
A to pierwsza w nocy w ogóle, nie?
Tak, pierwsza trzydzieści, cała.
Cała Wilda słyszała, kurwa, że Dżema jest szukana.
Ja tak strasznie ryczałam, że w niedzielę, słuchajcie, nie mogłam oczu otworzyć, jak rano wstałam, taka byłam spuchnięta. Ale generalnie wymyśliłam, siedzę w tym, w sensie chodziłam po tej wildzie z Krzychem i się darłam. Krzyk mówi, wróć do domu, bo jak ona przyjdzie do domu, no to nikt jej nie wpuści. No więc wracam do tego domu, ale no nie mogłam tego przeżyć, że jej nie szukam.
No.
Więc e, przypomniałam sobie, że w sobotę rano tego samego dnia byłam z Dżemą u weterynarza i miała, miała kocyk u siebie w transporterku. A w związku z tym, że mamy psa, to mówię, dam koce ten kocyk do powąchania i ona też była zdezorientowana i wystraszona. Mówię, pewnie tęskni za Dżemorkiem. Ja mówię, Koka, chodź. Zapięłam ją, dru- przypominam, druga trzydzieści w nocy, bo tak już z godzinkę, więc no pół godziny, druga w nocy.
Co to za rozkmina była?
E, no i wzięłam tą kokę na tą smycz i mówię, chodź Kokuniu, szukaj dżemorka, szukaj naszego dżemorka, gdzie jest nasz dżemorek? No i ona leci, nie? No wybiegamy z klatki, a ona, wiesz, taka podjarana. I ja mówię, złapała trop, złapała trop, lecę za nią, mówię, szukaj z tym kocem, szukaj. A ona poleciała w krzaki, no.
I się wysrać. <laughs>
Ja tak zaczęłam ryczeć. Ja mówię, nie, nie. Zakończyła tak, że ja wróciłam z tą koką do domu.
No.
Kazałam koce iść do koja, bo nie jest psem tropiącym. Bardzo mnie zawiodła. E, w każdym razie otwieram drzwi od balkonu, no już tam na całe no, sto procent sił, drę się, Dżema, Dżema. No za chwilę patrzę, Dżema wychodzi spod kanapy, jakby się nic nie stało. Luzik, nic nie ma.
Siemka.
Siemka.
Siema.
Szczęść Boże.
Siemka.
Siema, nie mam tego kodu.
Pan Krzysztof C H.
No.
To masz za darmo dzisiaj.
Dzięki.
A ty jest...
Sarna płaciła, także luz. Pozdro.
Dzięki. Siema.
Wojtek, możesz mnie teraz nie nagrywać?
Jasne.
Dzięki. Idź stąd.
Unboxing robimy?
No.
To jest paczka od Zew for Men. Bardzo dziękuję za tą paczkę. Pozdrawiam. Pyk, pyk. Wypełniacz. Koszuleczka jakaś.
Koszuleczka.
Koszuleczka, chłopie. Z takim wilkiem.
Wataha.
Wataha. Wataha pożera. <laughs> Au. I tu są jakieś krem do twarzy, olejek do brody i coś tam też do brody. Tak. Dobra, mam dla ciebie nową koszulkę. Chwilą.
Wilkiem?
Ale jaki?
Szkoda, że połowa nie jest w tym geometrii. I teraz tak, wklepujemy sobie tutaj pod y, oczodoły. Pamiętać, żeby wklepywać, nie wcierać. Kurwa.
A gdzie masz gąbeczkę?
Momencik. Taką stożkową, czy...
Tak, no.
<laughs> Nie mam. Potem tak i jest gitara.
Dużo ładniejszy jesteś.
No, a wklepałem, nie, nie, nie smarowałem, tylko wklepałem, nie?
Taka rumiana cera się.
Polecam.
To no, ale od razu lepiej.
W sumie mamy taki content chyba na każdym kierunku jakby, nie? Ja... Nie działa drukarka?
No nie mogę wydrukować.
Jakaś lipa.
Może ją zresetuję.
Włącz i wyłącz, najlepsza metoda.
No przecież drukowało się normalnie i nagle wyjebało prąd. <laughs> Całą drukarkę. Krzysiu naprawi pewnie.
No ja wydrukowałem stronę testową. To jest jedyny skrót, jaki umiem na tej drukarce, taki wiesz, taki kod zapisałem tutaj.
Uuu.
Proszę spróbować teraz. I co, mordzia?
Szukam, szukam drukarki.
Tu jest.
Czuję.
Cały czas.
Ma Wojtek rację. Włączyłem i wyłączyłem tylko. I to jeszcze wyregulowałem.
No, teraz to się będzie drukować.
Bo było tak, nie? Wiesz, o co chodzi?
No to teraz to się będzie drukować.
Teraz już chyba pójdzie. A chuj, nie ma. No, sarenka, jak tam?
Połączony z drukarką.
Wiesz, co zrobiłem? Musiałeś te dwie klapki tu wyciągnąć, bo inaczej nie drukuję. Chodź ci pokażę. No serio, serio. Patrz. To było tak, nie?
No.
A to było tak.
No.
Musisz to docisnąć i to tak zrobić. I wtedy jest git.
Dzięki, Krzysiu. To mogę wyrzucić?
Nie ma sprawy, mordo.
Te, czy to potrzebujesz do swoich hakerskich kodów?
Tak, to jest do wyrzucenia. Nie trzeba. Nie trzeba.
Wojtek, nie nagrywaj mnie teraz. No bo ja robię dokumenty.
Aha, dobra.
No. Chodź, pogadamy. Muszę ci coś powiedzieć.
Co takiego?
Jeszcze się zastanawiam. Co tu dzisiaj robić, nie? Ja tak, kurde, mnie rozbiło trochę.
Co cię rozbiło?
Bo tak najpierw miałam klientów od rana, potem w tym schronisku i tak wróciłam i już się czuję, jakby był w ogóle kolejny dzień.
Aha.
Ale szybkie to było.
Jesteś rozbita.
Mhm. Nie mogę sobie tak znaleźć, wiesz,
I co tu robić?
Miejsca na ziemi.
miejsca. No właśnie, na całej.
A z kim gadałaś przez telefon? No powiedz.
No z takim panem.
Jak miał na imię?
<laughs> Nie mogę powiedzieć.
<laughs> No we.
Nie, a jak ogląda YouTube'a, to co, o czym jeszcze pogadamy? A co tam stałeś tam?
<laughs>
Ja widziałam cię tam. Ja cię tam widziałam.
Eee, pieniążki dopła- dopłacałem.
Szkoda, że nie do mojego konta.
No to by było, co?
Heca. Tak zwana.
Chyca?
Heca.
Chyca.
Świeca? Zrobisz świecę?
Kurwa, wiedziałam, że to powiem.
Pewnie nie umie.
Nie umiem.
Umiem.
Albo się boi.
No właśnie.
<laughs> No to już wiemy, boi się.
Boi się.
Ja się nie chwalę. Ja mam talent. Powinnam tak tyknąć.
Dawaj, dawaj.
Nie, przecież to już było, daj mi spokój. Nie będziemy odgrzewać kotletów.
No to świecę chociaż.
Będzie odgrzewał tego.
Świetnie nie było.
Nie było się.
A może ty zrobisz jakąś akrobację, co?
Ale dlaczego na mnie teraz tam?
No bo tak pomyślałam, żeby było fajniej niż na mnie. Albo coś fajnego.
A co tam tam stałeś?
A co ty tam? Ciepło dzisiaj, co? Tak przyjemnie.
Ciepło, no. A ja trochę rozbita i tak jestem.
Mm. Kto tu palił?
Naprawdę?
Pe- Ale pająk duży! Ale śmieszny! Trzyma z przodu jakieś te czułka. Mi czułka, wiesz, o jakie czułka mi chodzi?
Ale on faktycznie ma coś w, ty- w rękach.
No.
To są rękawice meksykańskie chyba.
<laughs> Idę i ci Krzysiu zobaczy. Krzysiu się trochę cyka, nie? Pająków. Ty nie lubi.
Ja też się cykam.
Też się cykasz?
No. A czy nie chciałbym go dotknąć na przykład.
Mm.
Dobra, Filon ci wymyśli wyzwanie.
Świeca.
Sarenko. Podejmujesz?
Nie.
Albo robię ci bridge'a.
Kurwa, dlaczego tylko mnie się zawsze każe jakieś zrobić głupie rzeczy?
Ale to nie są głupie rzeczy.
To nie gimnastyka. No właśnie chodziłam, a tu będę robiła się sam. Żartuję, chodziłam.
Ale wzięłaś nas na przytrzymanie te parę sekund.
No.
Masakra.
Hop out, then she swerve. Do your two step, your little catwalk, make it work. Make it work, do your dance, make it work, strike a pose. Make it work, do your dance, make it work, strike a pose.
I pull up, hop out, then I swerve. Do my two step, my little catwalk, make it work. Make it work, do your dance, make it work, strike a pose. Make it work, do your dance, make it work, strike a pose.
Do your dance, girl, dance, do your dance, girl. Dance. Is it me and you or is you with your friends, girl? Is it you and them or is we making plans, girl? Double up the coops, I isn't hers the bands, girl. She a ten or better, tell her strike a pose. Strike a pose. She don't switch positions and she plays the role. Plays the role.
Taka dobra? No, faktycznie.
Dobra, włączamy jakiś kurwa hip-hop. Dobra, zostaliśmy sami, musimy coś porobić fajnego.
No to zrób tą świecę.
Nie, nie będę się kładła na podłodze tutaj w studiu.
Możesz na leżance.
Nie, <laughs> ty jesteś, widziałeś kiedyś świecę, mordo. Filon, pobawimy się?
No. Najpierw powiedziała, że zostaliśmy sami.
Ej! Zabawy dla dorosłych są nudne.
Zbuduj bazę.
To miasto.
O! Z leżanek taka by była, byśmy się ogrodzili.
Ostręczyć dookoła.
Ja bym sobie zrobiła bazę na górze, jakby byśmy się podzielili na obozy, żeby każdy robił swoją bazę. To ja bym zamówiła u góry, tu bym sobie zasłoniła kocem, ewentualnie zrobiła jakieś małe okienko, bym jeszcze miała łazienkę, przez schody bym nikogo nie wpuszczała. A ty gdzie byś zrobił bazę?
Tu.
Nie, kurwa, patrzę na twojego Apollo z myślą, że kurwa jutro o siódmej rano będę rysował meduzę. Gadałem właśnie z klientką, zanim jak pojechaliście do schroniska, ja mówię, że chciałabym meduzę, ja mówię. Ja mówię, kurwa, to jest motyw, którego tatuatorzy nienawidzą, kurwa. Tak, naprawdę wszyscy i wy wchodzicie, kurwa, trzydzieści minut później i no meduza, kurwa, ale ona mnie patrzy, że faktycznie, kurwa.
Zajebista ta strona. Wojtek, co tam sarnę oznaczyłeś, kurwa.
Dobre, co?
No stary, ja sobie obejrzałem tylko tą laskę, co siedzi na jedzeniu, kurwa, i jedzie tutaj panelem L E D, tak? A tutaj, kurwa, nagrywa. I tak.
Ale pamiętacie czasy, jak kurwa zrobienie zdjęcia żarcia w knajpie, to wszyscy z tego lali, a teraz to jest kurwa...
Było w chuj dziwne.
Ej, czekaj, fotkę zrobię.
Tak wyciągałeś. Jak wyciągałeś telefon tak powoli, powoli, powoli. <laughs> Cycho, kurwa, i szybko chowałeś.
Czyli selfie sticki już nie są modne?
O kurde, zapomniałam, że takie były.
Kurwa, jak widzę czasami kogoś z selfie stickiem, to tak myślę, skąd ty się kurwa wziąłeś? Ale teraz wiesz, teraz tego się nawet nie sprzedaje w takim kurwa mieście jak w Poznaniu, nie? Nie wiem, gdzie by to kupił. Może w jakichś badziewiałkach za dziesięć złotych. A, a kiedyś kurwa...
Ciebie.
No badziewiałki to są e, suweniry. Ulubiona część każdych wakacji, badziewiałki. Najlepiej jak są takich, wiesz, w Zakopcu, o, w Zakopcu pod y, Krokiew to się nazywa chyba, nie? Ta skocznia.
Skocznia, no.
To pod skocznią są normalnie tacy, wiesz, ludzie sprzedają sobie te rzeczy wszystkie i tak dalej, a idziesz do złego domku i nagle pan mówi śliwowica dziewięćdziesiąt procent. No i kurwa, nieraz tam zbłądziłem.
Czasami trzeba zbłądzić, żeby odnaleźć drogę.
Enjoy the process, kurwa. Zaznaczony, że tak powiem. Natomiast te, te cienkie linie na przykład tutaj w jego włosach proponuję, żeby były cieniowane. Nie będzie w ogóle linii, tylko będę to robił z cienia, dzięki czemu będą delikatnie takie bardziej w lepszym flow takim, nie?
No spoko.
Tak bym to widział. Chyba że masz jakąś inną opcję na to, to stary śmiało.
Nie, nie, wygląda to dobrze właśnie, bo nie byłem do końca pewien, w którą stronę pójść z tym, czy to ma być na przykład całe pęknięte, czy na przykład pół głowy by nie miało być, ale dobrze to wygląda, no.
No. Właśnie taka struktura kamienia wydaje mi się, że jest trochę lepsza, bo jakby był pęknięty na przykład w pół, to gdzieś ta druga połowa musiałaby upadać i tak dalej.
No. No, no, no.
Tu masz w sumie wszystko całe, no tylko z jakimiś dodatkowymi detalami, nie?
Nie, myślę, że fajnie, że to by odpowiadało, no.
A co to za miejsce ma być? Na boku łydy.
Tak, tak.
Zajebiście, mi bardzo pasuje.
Też mi się tak wydaje, że fajne.
Czy chciałbyś w tym coś zmienić? Ja delikatnie podcieniuję oczywiście twarz.
Wydaje mi się, że nie.
Ja ci pokażę oryginalną rzeźbę jakby.
Mhm.
Skąd będę brał też y, cienie. Oryginalna wygląda tak.
No tak, właśnie na tą też patrzyłem.
Ja na podstawie jakby jej będę cieniował, nie? Czyli jeżeli tutaj masz w tym e, tutaj zagłębieniu przy oku trochę ciemniej, to tak będziesz miał na tatuażu, nie?
Spoko.
Natomiast te moje cienie też nie są takie stricte bardzo realistyczne, więc one, jak tu masz na przykład taki bardzo delikatny cień tak naprawdę, no to w ogóle go nie będę robił, nie? Raczej skupię się na tych mocniejszych cieniach.
Spoko, myślę, że fajnie, no.
To idę drukować, zaraz możemy sobie
Jedziesz gdzieś?
Dobra, spoko.
przymierzyć i tak dalej. Śmiało sobie usiąść.
Okej, umówieni.
Zajebałeś się, Wojtek, nie zrobiłeś kresek takich.
To papa, buziaczki. Ja mówię, cześć Szymonku, co tam on? Hejo. Ja mówię, gdzie idziesz? Po tatę. Ja mówię, to ci pomacham. Umówieni. Dobra, pa.
Ciocia Sarenka!
Ty masz mokry nosek.
Ja już jadę.
D. Kocham cię.
Zaczynam od najmniejszego.
Mhm.
Jaką wrzutkę fajnie, ale trochę mało, mm, za małe jest na to miejsce moim zdaniem.
No, też mi się wydaje, że fajnie to zapełnić. No to już lepiej, no.
To już lepiej, fajnie, nie?
To fajnie wygląda.
To zaraz zobacz to.
Kurczę, no chyba największa, no. Co do szczegółów będzie fajnie jednak.
Najlepsze co? A chciałbyś zobaczyć jeszcze większy ewentualnie?
No można tą jeszcze jedną większą.
Dobrze, to ci przygotuję. To jest ta mniejsza i ta większa.
Mhm. Nie, chyba ta mniejsza bardziej.
Nie ma problemu.
Tak mi bardziej siada, no. Fajnie wygląda.
Idę odbić kalkę.
Dobra.
Fajnie.
Uch, akurat na słowo jak sobie
Make it work, do your dance, make it work, track a pause, make it work, do your dance, make it work, track a pause. Yeah.
Nie, nie dodawaj tego, bo wyjdzie, że się nad tobą znęcam.
No bo się znęcasz nade mną.
Nie? W jaki sposób?
Tak. Psychiczny. A ostatnimi czasy nawet fizyczny.
To ty się... Proszę. Eee...
Siemanko, dzięki za obejrzenie odcinka. Wpadajcie na nasze Instagramy, które macie w opisie. Pamiętajcie, żeby subskrybować nasz kanał, klikać lajki, e, pisać komentarze, co wam się podobało. A to mówiła ja, Sarna, e, mam zajebisty kapelusz i w ogóle jestem e, Sarna hip-hop od dzisiaj. Możecie mi tak mówić, piszcie w komentarzach Sarna to hip-hop, e, do zoba.
Ja pier...